Z tej strony Kaktus 12, sobie gram w Standoff 2. Turniejowe. Zagramy turniejowe. Dzisiaj zagramy turniejowe. Dawajcie subskrypcję, łapki w górę. Jak jeszcze nie subskrybujcie ten kanał, bo po więcej. Dawajcie dużo łap, to będzie kolejny, będzie nawet event na 5 subskrypcji będzie event. Ja tam robię event specjal. I nie będę mówił wam, co to będzie, ale na 5 subskrypcji będzie. Na 5 subskrypcji będzie specjal i na 10. Na te dwa będzie specjal. Okej. Nie chciałem tego wylosować trochę, ale okej. Mam dzisiaj kupiłem sobie skinek do gielka takiego. Do AK jeszcze sobie kupiłem. Mam jeszcze trochę dolczków. Sobie kupię, bo ja w ogóle Digla to ja nawet szanuję. Szanuję Digielka. Można ładne łby. Mogą siadać, ładne łby. Ładnie może siadać. Mogą ładnie siadać pętki. Rozgrzeweczka. Widzimy się, jak już rozgrywka minie. Gra się już rozpoczęła. Powiem zapytać dla Digielka. Tylko wiele się bo tak, ja lubię skiny broni, skinów, bo są fajne. Wolę mieć do broni, bo są bardzo ładne niektóre. Są bardzo ładne i właśnie mi się ten, co zawsze mi robił, to by się porobił. O Jezus, nie. Chyba, że ja go zakasuję na stówę. Wiedziałem. Jezus, Jezus, on ma tego skina, co ja miałem. No, ale go sprzedałem. Uuu, ale ładna główka. O matko boska, 1 na 1.
Ale że chłop się prawie pomylił i prawie poszedł na A, a to był B. Nie wiem, jak to się stało. Skąd on tak skanuje? Ja wiem, jak skanować. Ja mam nic. Oni mają pewnie pancerz już. Bronię. Nie, a my nie mamy nic. Jezus, od dwóch stron chyba. 43, a chłop 128. Co? Co on robi w ogóle? O Jezus. Czekaj, jak im się ammo skończy. Ale że chłop go zakasował prawie. Chłopak, ziomek prawie zakasował. Nie wierzę w to. Jak można ziomka? Niemożliwe. Patrz tego ziomka. Nie mogę mu AK włączone to mieć. Przykład na przykład. Serwerów. Standard. Często zabijamy sobie. Ten chaty. Kurde! Dobra. A. A to jest A. Ja! Nie wierzę w to. Ale że serio? Musiał chłop akurat. Ale mam na przykład na bronię, bo mam i zabiliśmy ich. Jestem tam wcelowany, więc jak tylko wyjdą, to oni już mają przerąbane. Skanuję smoka. Widzę, że ciężko skanować smoka. Ale że chłop! Ja nienawidzę. Jezu. On cały czas mnie zabija. O ja, trzy osoby. No, wrzuciliśmy ziomka. Ale że serio.
Serio. O Jezus. Aha, że chłop ma AWP. Nie wiem, co zrobić. Nie wiem, co zrobić. Mam pomysł. Bo mam fajny do tego. Ja mam fajny do USPA. Do gigielka. A do tego już nie mam skina. Mam coś kupić, ale to 44. Taki nieopłacalny biznes. To jest masakra. Mogę sprzedać jednego skina. Ale że chłop zeskanował? Ale że chłop ma tego. Ale że chłop ma tego. Wallhacka? Ja, trafiliśmy na wallhacka. Ja pierdykam. B. A w ogóle ten ziom, ten S to ma chyba jakiegoś aimbota. Znaczy bardziej nie aimbota, tylko bardziej, bo aimbota. Najszybciej ma wallhacka, bo ja stałem i on mnie zabił przez ścianę jakby. Jestem tu i on tak. Stoi za ścianą i on tak. Brz, nie przeskanował, bo nie było strzału w ogóle. Więc chłop ma chyba ani bota, z tego co wiem. No bo to by było oho, czyli dużo wydał skina, albo taką skrzynkę jak na często jakiegoś. Jezus. Czy wyjdzie? Nie wyjdzie. Dobra. Czy oni tam na A im wysyłają? Bomba jest tam. Bomba jest na... O Jezus. Bomba jest na A. Uwaga. To przepraszam, ale się skupiam. Ja, od boku, serio. No, bo Ninja Defuse zrobił. To by było coś. To by zrobił Ninja Defuse. Co chłopy mają pokupowane? Nie mają kamizelek, dobra. Ja, przegrywamy 6-0, nie? Jak to jest niedobrze.
Ja się na to nie zgadzam. Od razu się na to nie zgadzam. Panie, wyrzucasz gracza kaktus 12, który nic nie robi, tak? Chcę to powiedzieć, że nic nie robi. Tego, który to rozpoczął? Ten XVR. Trzeba go wyrzucić. XVR. Wyrzuć. Tak. Uwaga. Ciężkie głosowanie. Ciężkie, ale już rozstrzygnięte. A nie tego Miley? To Miley to w ogóle nic nie robi. Two. Terrorist win. Aha. Okej. Chcę mnie wyrzucić. X. Mogę wyrzucić ten XFVR. Ale że S chciał nas tak upokorzyć? Pompą? Ile? Minus 98, ma 2 HP. A co on ten Miley robi w ogóle? To jest ma A. Bo może być wszędzie. Dobra. Dobra, bomba. No jak? Aha, nie ma defuse'a. Ma defuse'a? Zdąży. O Boże. Defuse. Anti-terrorist win. Essa, baby. Ale ten jeden nasz F ten się wyłoży od razu i mówi, że żeby nie wyrzucić, jak sam ginął sam pierwszy, nie? To jest akurat chamskie. Yeah, to jest chamskie, bardzo to jest chamskie.
O! Dobra, bardzo uciekam. Mam prawie 4 HP. Plus 6. Wiesz to? O Jezus, S! Ile? Minus 8, 86. Bo tak mało HP. No właśnie. Ma tak mało HP. S. O nie, jeden został. Nie! Wygraj to! A jak nie, to cię wyrzucę. Dobrze! Nie wyrzucam cię. Nice save! O Jezu, ten ma 200 pingu. XD. O właśnie. To ja tym się chciałem też pochwalić. O tym oto bronią. Tym skinem on kosztował 16, to jest bardzo piękny. To jest... Podjeżdżamy jak ja znam. Dobra. No ja! Ja! Ja jeszcze obok siedział ziomek. Dobra. AK-47 kupić trzeba. Chcę kupić AK w końcu, bo AK to mam skina. Do Aki. Znaczy to jest taki standard. Ale że S tak skanuje? A że S lepiej skanuje ode mnie? Ale że ten S jest takim debilem? Nienawidzę go. Tylko S. Ten S jest najgorszym człowiekiem. Który od pleców gdzieś jechał, wymienił. Ja! Strzelaj! No. Ale to. Jakby był w anty, to byś mógł czekać. Ale już tak, to nie możesz czekać. Bo było... Plantuj. Aha, pokazuję się. Nasze się że nie pokazywali literki, nie?
Strzelaj! Ziom szuka bomby. Czy zdąży? Uwaga! Uwaga! Zdąży. Nie zdążył! XD! Ale że chłop nie zdążył rozbić bomby. No i tym ciężko. To tym zarąbistym skinem, który jest bardzo tani na rynku. Taniuszki był. Kosztował bardzo mało. Chyba. Dobra, a headshoty walę tym dziecko. Serio. Jezu! Chciał mnie upokorzyć i zabić pompą. Jaki... Ale skam! Ale skam! No celuj do niego! Dobrze! Dobrze, już podnosił AK. Ale nie podniósł tego AK. A jak my to wygramy, to daję im wszystkim stówę, nie? Na rynku, żeby sobie coś kupili do Golda. Ten skin na przykład jest warty bardzo, znaczy ten skin jest mało warty. A na przykład taka skrzyneczka jest warta pół miliona. Właśnie patrzę na mapkę. S zawsze chce, kurde, ma zawsze tego. Więc to chcę upokorzyć. I zabić tą gorszą pompą. A pompa jest gorsza. O Jezus, o Jezus, dobra. Po headzie. S żyje. Na niego trzeba bardzo dobrze, bo on ma tego. On ma. No i bo tego ma wallhacka. Uważać. Chłop ma wallhacka. Da się przez to skanować? Da się!
Dobra, zabity. Proste, że tak. O, pompa. Jak my im wyrównamy, to serio. Serio nie wkurzę, tylko cieszę. No. Bardzo ucieszę. Bum, bum. Ale że chłopa! Chłop nie porobił z takiej broni. Ale Mali nie umie celować bardziej. On jak trafia głowy, to rzadkość. Patrzcie to. Patrzcie, co on robi. Trafił raz. Raz ziomka trafił. No halo, musimy to wygrać. Panowie. Panowie, musimy to wygrać, a nie przegrać. No chyba to zmienimy. Ale to skąd, że nie ma jak w CSGO, że można sobie rozmawiać. To jest głupie. Kto to wymyślił? Dobra, łeb. Syty. Ja dostałem ledwie 120. No bardzo. Chłop i tak mało zadał. To jest masakra. O, masakra, nic mi prawie nie zadaje. Ale ten S to już jest... NL to już jest... Twardy zawodnik. Wreszcie się na nim zemściłem. O, M4. Ale że M4? Ale zarobista. I ona była po chyba 100 dolarów na rynku. Ona była za chyba 20 tysięcy chyba golda. Tak. To jest ciężkie, to jest rzadki okaz. O Jezus. Poczekaj, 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 poczekaj. Odwrót trzeba zrobić. Klasycznie. Po headzie. Cash. Ej, jest wyrównane 8-8. XD, a było 3-0. Później 1 i tak się. Kombat XD. Też powiem XD, bo to jest XD. Useless.
No S, wychylaj. Nie wiem, tam, nie wiem w sumie. S chodzi nam na plecy. Czy tak fest? Jest! Dostał one shot, one kill. Wykończymy na cash. Kończymy ich na cash. Mam 12 tysięcy, a chłopy mają. Dobra, teraz ostatnia wygrana. I mamy wina. Ale nie dostanę rangi, bo rangi nie dostanę, bo ten. No bo to jeszcze kilka rund. Jeszcze cztery. Teraz będzie czwarta. Na ludzie to wygramy. Heady. Ale go upokorzyłem. No i wygrana! Essa! Mają w ogóle mają rangę. No, nie będzie dostępna. Na kalibrację. No, bo to 4. Jeszcze nie 10. 3, 4. No, ale miał w dupę fragów. 900 expa. Ja, 200 zabrakło. XD. Ok, 10. Wychodzimy. Wychodzimy, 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 wychodzimy tej gry. Chodzimy sobie z tej gry. Czytywanie. No i to na dzisiaj koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie o suba z dzwoneczkiem i o łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Cześć!